Drodzy przyjaciele, dziś zapraszam Was do podróży, w której serca nasze otworzą się na dziękczynienie. Styczeń z jego zimowym chłodem niesie ze sobą niewidzialne błogosławieństwa, które często umykają naszej uwadze. Każdy poranek to nowa szansa, by dostrzec to, co piękne w naszym życiu. Zamiast narzekać na trudności, zachęcam Was, byście spojrzeli na małe cuda, które otaczają nas na co dzień. Promień słońca przebijający się przez chmury, uśmiech przyjaciela czy zapach świeżego chleba. Modlitwa poranna to nasza intymna chwila z Bogiem. Miejsce, w którym możemy wyrazić wdzięczność za to, co mamy. Każde słowo, które wypowiadamy, ma moc zmieniania naszego serca i umysłu. Warto skupić się na tym, co nas łączy, a nie dzieli. Pomyślcie o wszystkich darach, które otrzymaliście w minionym miesiącu. To one mogą stać się fundamentem dla waszych marzeń i pragnień na nadchodzące dni. Otwórzmy nasze umysły na nowe możliwości, a nasza modlitwa przyniesie światło tam, gdzie go brakuje. Dziękuj Bogu za styczniowe błogosławieństwa. Modlitwa poranna. O Panie, z sercem pełnym wdzięczności przybywam przed Twoje oblicze, aby oddać Ci chwałę za wszystkie błogosławieństwa, które styczniowe dni przyniosły. Twoja łaska otacza mnie jak delikatny poranny szron, a w każdej chwili dostrzegam Twoją obecność w moim życiu. Dziękuję Ci za światło, które rozjaśnia moje kroki i za nadzieję, która ożywia moją duszę. Kiedy patrzę na otaczający mnie świat, widzę Twoje dzieła w każdym zakątku i w każdym uśmiechu. Dziękuję za piękno natury, które przypomina mi o Twojej wszechmocy i miłości. Niech moje serce będzie zawsze otwarte na te dary, abym mógł dostrzegać Twoje działania w codzienności. W tym nowym miesiącu pragnę, aby Twoja mądrość prowadziła mnie ku nowym wyzwaniom. Proszę, napełnij mnie duchem odwagi, bym mógł stawić czoła wszystkim trudnościom, które nadejdą. Niech Twoja obecność będzie moją siłą, a Twoje słowo moim przewodnikiem w ciemności. Dziękuję, Panie, za ludzi, którymi mnie obdarzyłeś, za wspólnotę, która wspiera mnie w modlitwie. Niech nasze serca jednoczą się w miłości, a nasze działania niech odzwierciedlają Twoją chwałę. Proszę, abyś pomógł nam być światłem dla tych, którzy błądzą w ciemności, niosąc nadzieję i pokój. Okaż mi, Boże, swoje miłosierdzie w chwilach zwątpienia. Gdy przyjdą chwile niepewności, niech Twoja miłość będzie moim schronieniem. Daj mi siłę, bym mógł podnosić innych, tak jak Ty podnosisz mnie, bym mógł być narzędziem Twojego pokoju.
wśród ludzi. Dziękuję za każdą lekcję, którą przyniosły mi trudne chwile. Niech każda niepewność stanie się fundamentem mojej wiary, a każda łza źródłem siły. W każdej próbie odnajduję Twoją rękę, prowadzącą mnie ku nowemu życiu i nowym nadziejom. Pragnę, aby ten miesiąc był czasem duchowego wzrostu. Otwórz moje serce na Twoje słowo, abym mógł wzrastać w mądrości i zrozumieniu. Niech każdy poranek przynosi mi radość z odkrywania Twojej prawdy i każdego wieczoru niech napełni mnie spokojem, który tylko Ty możesz dać. Panie, dziękuję za styczniowe błogosławieństwa, które są dla mnie znakiem Twojej obecności. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, a każdy dzień niech będzie manifestacją wdzięczności za Twoje nieskończone dobro. Amen. Boże, dziękuję Ci za każdy nowy dzień, który przynosisz. Styczniowe poranki są jak świeże płótno, na którym malujesz swoje błogosławieństwa. Każda chwila, którą nam ofiarowujesz, jest darem, który zasługuje na naszą wdzięczność. Zwracam się do Ciebie z sercem pełnym radości, bo w styczniu widzę Twoje znaki. Jak krople deszczu na spragnionej ziemi, Twoje łaski wypełniają nasze życie. Dziękuję za drobne cuda, które odkrywam każdego dnia, przypominające mi o Twojej obecności. Panie, dziękuję za siłę, którą mi dajesz w trudnych chwilach. Twoje wsparcie jest jak latarnia w mroku, prowadząca mnie ku lepszemu jutru. W każdym wyzwaniu dostrzegam Twoją rękę, która kieruje moimi krokami ku nadziei. Wdzięczność za wspólne chwile z bliskimi w styczniu jest moim codziennym modlitwą. Dziękuję za więzi, które nas łączą i za miłość, która nas otacza. Wspólne świętowanie Twoich darów sprawia, że nasze serca są pełne radości. W tym miesiącu, Panie, dostrzegam Twoją hojność w każdym drobnym szczególe. Dziękuję za możliwość cieszenia się pięknem świata, który stworzyłeś. Każdy widok, każdy dźwięk przypomina mi o Twojej wspaniałości. Boże, dziękuję za mądrość, którą obdarzasz mnie każdego dnia. Każda decyzja staje się łatwiejsza, gdy kieruję się Twoimi naukami. Twoje prowadzenie sprawia, że potrafię dostrzegać ścieżki, które prowadzą mnie do spełnienia. Dziękuję za pokój, który przynosisz w trudnych momentach. Twoja obecność jest jak kojący wiatr, który uspokaja burzę w moim sercu.
W styczniu doświadczam, jak ważne jest mieć Ciebie przy sobie. Panie, wdzięczność za Twoje błogosławieństwa jest moim codziennym chlebem. W każdej chwili, w każdym uśmiechu czuję Twoją miłość, która otacza mnie jak ciepły koc. Dziękuję, że zawsze mogę na Ciebie liczyć. Dziękuję Ci, Boże, za błogosławieństwa, które otrzymałem w styczniu. Proszę Cię, wypełnij moje serce radością i optymizmem, aby każdy nowy dzień był dla mnie szansą na wzrost i rozwój. Pomóż mi dostrzegać piękno w codziennych sprawach i dostrzegać Twoją obecność w najmniejszych detalach życia. Proszę, wzmocnij moją rodzinę i przyjaciół. Niech nasze relacje będą pełne miłości, zrozumienia i wsparcia. Umożliwiaj nam wspólne celebrowanie sukcesów oraz pokonywanie trudności, które mogą nas spotkać. Wzmacniaj naszą więź, abyśmy mogli wspierać się nawzajem w każdym kroku naszej drogi. W obliczu wyzwań zawodowych pragnę prosić o Twoje prowadzenie. Dodaj mi siły i determinacji, aby pokonywać przeszkody i dążyć do doskonałości. Niech moja praca będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, a każdy projekt niech przynosi radość i satysfakcję. Pomóż mi odnaleźć równowagę między obowiązkami a czasem dla siebie i bliskich. W moim życiu duchowym pragnę się zbliżyć do Ciebie. Uczyń mnie bardziej wrażliwym na Twoje słowo i inspiruj do codziennej modlitwy. Niech moje serce będzie otwarte na Twoje nauki, a każda chwila spędzona w Twojej obecności przynosi pokój i nadzieję. Naucz mnie dostrzegać Twoje działanie w moim życiu. Proszę Cię, Boże, o uzdrowienie dla tych, którzy cierpią. Niech Twoja moc przyniesie ulgę chorym i wsparcie tym, którzy się troszczą o ich dobro. Bądź z nimi w trudnych chwilach, dając im nadzieję i siłę do przetrwania. Pomóż mi być wsparciem dla innych, dzieląc się miłością i współczuciem. W moim życiu osobistym pragnę rozwijać pozytywne nawyki. Pomóż mi podejmować mądre decyzje, które przyczynią się do mojego rozwoju i zdrowia. Niech każdy wybór, który podejmuję, będzie krokiem w stronę lepszego jutra. Otwórz moje serce na nowe możliwości, które przyniesie każdy dzień. Proszę również o pokój w moim sercu. W obliczu zawirowań i niepewności naucz mnie odpoczywać w Twojej obecności. Niech moje myśli będą wypełnione spokojem, a moje działania niech będą odzwierciedleniem Twojej miłości. Pomóż mi być światłem dla innych, dzieląc się radością i nadzieją.
Na koniec pragnę dzielić się Twoją miłością z innymi. Uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju w świecie pełnym chaosu. Niech moje działania przyczyniają się do budowania lepszego jutra dla wszystkich. Pomóż mi być świadkiem Twojej łaski, aby inni mogli doświadczyć Twojej miłości poprzez moje życie. Dziękuję Wam serdecznie za wspólne uczestnictwo w tysiąc tysiąc tej, tej modlitwie. Wasza obecność sprawia, że nasze serca są połączone w duchu wdzięczności i nadziei. Pamiętajcie, że każde słowo, które wypowiadamy w modlitwie, ma moc zmieniać nasze życie. Niech styczniowe błogosławieństwa napełniają wasze dni radością i pokojem. Zachęcam was do kontynuowania tej duchowej podróży. Niech modlitwa stanie się codziennym nawykiem, a zaufanie do Boga niech prowadzi was na każdym kroku. Każda chwila w ciszy z Najwyższym to szansa na odnowienie duchowe i wzmocnienie wiary. Pamiętajcie, by zabrać ze sobą ten duchowy ładunek w codzienność. Podzielcie się swoją modlitwą z innymi i bądźcie świadkami Bożych działań w waszym życiu. Niech Bóg błogosławi was w każdym kroku waszej drogi.